Cześć, witajcie serdecznie. Właśnie jedziemy zrobić coś niesamowitego, coś o czym jeszcze tydzień temu tak naprawdę nie pomyślelibyśmy, że będziemy to robili.
Tydzień temu? Chyba 2 dni temu.
Jedziemy na wakacje do Chorwacji.
To była data.
Wyjazd planowaliśmy w czasie, kiedy jeszcze wszystkie granice były pozamykane. Czekaliśmy z niecierpliwością, aż zostaną otwarte granice Czech, co umożliwi nam przejazd przez Austrię, Słowenię i Chorwację, ponieważ te pozostałe granice były otwarte dla Polaków. Natomiast jak się okazało, niestety Czechy otworzyły się, ale nie dla...
Ludzi ze Śląska, czyli dla nas.
Tak, czyli dla nas. I całe plany teoretycznie legły w gruzach.
No, legły dużo wcześniej już. Bo mieliśmy wcześniejszą rezerwację, odwoływaliśmy, bo już trzeba było zapłacić całość, a nie było jeszcze w ogóle wtedy mowy o otwarciu żadnych granic w Unii Europejskiej.
Tak, musieliśmy odwołać rezerwację. Niestety. A mieliśmy taki piękny lokal. Ach, rozmarzyłem się.
Adi.
Przepraszam.
Wyjechaliśmy w niedzielę wieczór, czyli w pierwszy dzień, kiedy u nas w Polsce zostały otwarte granice. Nie mogliśmy jeszcze wtedy jechać przez Słowację, ponieważ tam granice były zamknięte, więc jedyną drogą była droga przez Niemcy. Więc nasza podróż trwała 18 godzin, albo więcej, z przerwami i tak dalej.
Trochę więcej.
Czyli tak, najpierw przejście graniczne z Polski do Niemiec, tam nic nie było, nic...
Najważniejsze, przez jakie kraje przebiegała trasa? Nie, tam po prostu była droga. Jechaliśmy drogą i nagle puf i były Niemcy.
Tak, super. I w Niemczech ogólnie były jakieś zakazy, coś się działo? Nie. Nic się takiego nie działo.
Nie, nic się nie działo, jechaliśmy po prostu 700 km przez Niemcy.
Maseczki trzeba było myć na stacjach i dezynfekcja, no i tak dalej, czyli to samo co u nas.
Trzeba było mieć maseczki na stacjach. Takie standardowe procedury jak u nas.
I później była granica austriacko-niemiecka i tam
Również było puf i byliśmy w Austrii.
też nic się nie działo, bo wtedy Austria też już się otwierała, już nawet nie tranzytowo chyba, tylko już normalnie była.
Tak, ale tam w Austrii jeszcze widzieliśmy, jak w stronę z Austrii do Niemiec, to było tam kontrole graniczne.
W stronę powrotną to jeszcze już były kolejki. Nikt nam nie mierzył żadnej temperatury ani nic takiego.
Nikt nam nie mierzył.
I kolejna granica to była Słowenia i Austria. I w Słowenii po prostu zwyczajnie sprawdzali nam dowody, paszporty i tyle.
Ale to było takie sprawdzenie, wiecie, no, jest dobrze, może pan jechać.
Takie jak zawsze na granicy i nic więcej.
Co ważne, polecamy przed samym wyjazdem, jeżeli będziecie chcieli zorganizować swoją podróż do Chorwacji lub innego kraju, obserwować stronę ambasad, czyli najlepiej wpisać, tak jak w przypadku naszej drogi, Polska ambasada w Niemczech, Polska ambasada w Austrii, Polska ambasada w Czechach i tak dalej, i tak dalej. Tam zapoznać się z...
Przez wszystkie kraje, które chcecie przejeżdżać, zapoznać się z warunkami, jakie są w danym kraju, czy na pewno granice są otwarte i tak dalej.
Tak, i tylko rekomendujemy strony oficjalne z ambasad, żadnych innych WP, faktów, gazet, onetów, nie.
Gazet, jakichś informacji z internetu od znajomych w radio, że ktoś coś słyszał, to nie.
No i ostatnia granica to była chorwacko-słoweńska. No i tam już w Chorwacji jak wjeżdżaliśmy, musieliśmy powiedzieć, dokąd jedziemy. My pokazaliśmy rezerwację i od jednej osoby został po prostu numer kontaktowy zabrany. Nie wiem w sumie w jakim celu, chyba gdyby się coś działo.
Znaczy tam wcześniej było napisane, że oni tam potrzebują wypełnienia jakiegoś formularzu. Można to było zrobić internetowo lub zrobić to bezpośrednio na granicy. My nie zrobiliśmy tego internetowo. I całość wyglądała tak, że po prostu pani się zapytała, gdzie jedziemy, w jakim celu, wzięła od nas numer i tyle. Ale to mogło się już zmienić, bo wróciliśmy 2 dni temu z Chorwacji, więc
I teraz pobyt w samej Chorwacji. Więc w Chorwacji ogólnie, tak jak sprawdzaliśmy, to na cały kraj jest tylko 200 przypadków zarażeń, więc tam tego koronawirusa w ogóle nie dało się jakby odczuć.
aktywnych.
W sklepach jak poszliśmy w pierwszy dzień w maseczkach, to wszyscy na nas strasznie dziwnie patrzyli, ponieważ tam nie ma obowiązku noszenia.
Na pewno?
No, nie widziałam nigdy przed wejściem, żeby było. Było, żeby zachować odstęp, żeby dezynfekować ręce, były żele, płyny antybakteryjne, antywirusowe.
Antywirusowy.
No, te do dezynfekcji. No i tylko, że kasjerzy byli z tą pleksji, tak jak u nas, z jakąś taką tą ochronną.
No nie dało się wyczuć tej atmosfery takiej strasznej. Ale też nie zawsze.
Czasami, no i jak już ktoś chodził rzeczywiście w tych maseczkach, no to właśnie ktoś ze sklepu. W restauracjach też nie było nic takiego, nie było żadnych odstępów między stolikami, tak jak jest u nas, tylko wszystko wyglądało, no jakby nie było po prostu tam koronawirusa.
Normalnie. Natomiast polecamy wyruszyć w wakacje jeszcze teraz, ponieważ nie do końca jeszcze do wszystkich ta wiadomość o otwarciu granic dotarła lub być może ludzie się boją, co skutkuje tym, że na samym miejscu podczas wakacji nie ma po prostu dużo ludzi i można
Ludzie się też boją. Nie ma turystów. Jak już ktoś jest, to są raczej to Chorwaci.
tak, dużo Niemców tradycyjnie, aczkolwiek no nie ma tłumów i można się poczuć dosyć fajnie, swobodnie.
Jeśli chodzi o rezerwację, robiliśmy ją przez Booking. I Booking wysłał nam wiadomość, że może być tak, że po prostu osoby z obiektu będą chcieli od nas jakieś dokumenty, że nie mamy koronawirusa i tak dalej, więc skontaktowaliśmy się wcześniej z obiektem i tak, powiedziano nam, że nic takiego nie musimy mieć, że jesteśmy pierwszymi gośćmi, przed nami tam nikogo nie było.
Żeby wyjaśnić tą kwestię.
Żadne oświadczenie, że nie mamy koronawirusa, nie jest tam wymagane. I w samym obiekcie przy wejściu po prostu były maseczki, jeżeli ktoś chciał sobie zabrać, i płyn do dezynfekcji.
No i płyn do dezynfekcji. Tak.
Tyle.
I tyle. Co do samego wyjazdu, to tradycyjnie należy wyrobić kartę EKUZ oraz z naszej strony polecamy wyrobić sobie kartę Revolut, ponieważ można zaoszczędzić podczas płacenia. To znaczy nie tracimy na przewalutowaniach, nie są pobierane prowizje, aczkolwiek z tego co zauważyliśmy, płacąc bezpośrednio kartą polską, Tam były bardzo małe różnice. Tam jeden grosz na korzyść Revoluta, ale to są bardzo małe różnice. Natomiast nie wypłacać pieniędzy polską kartą z bankomatu, bo tutaj przewalutowania są już gorsze.
Czego się baliśmy, jak tam jechaliśmy, to że nie przekroczymy tych granic, ale ja też się bałam, że tam ludzie na miejscu odbiorą nas, że jesteśmy z Polski, tam jest dużo zarażeń, to będą do nas podchodzili z jakimś dystansem albo jakoś będą nas omijać i tak dalej, ale nic takiego nie miało miejsca, tam ludzie raczej są tacy, jest normalnie.
Nie, tak raczej swobodnie.
Plaże też wszystko było otwarte, normalnie sobie można było leżeć, pływać, wszystko, no tak jakby tam się nic nie działo.
Tak jest. Normalne życie.
No i można było przez chwilę poczuć, że nie ma tego koronawirusa, bo tutaj po powrocie to już od razu nie ma tego wirusa.
Ja miałeś nie mówić, miałeś mówić wirus na K.
Nie powiedziałam jakiego.
Wirusa, którego imienia nie można wymawiać.
Tak. Dobra, droga powrotna.
Droga powrotna. Droga powrotna była delikatnie szybsza, ponieważ w końcu
Tylko nie mów, że ten...
otwiera się na nas Słowacja, i dzięki czemu nie musieliśmy objeżdżać Niemiec, Czechów w zasadzie przez Niemcy, czyli zaoszczędziliśmy około 400, może 500 kilometrów.
Tak. Czechów przez Niemcy. 6. Tak, 6 godzin praktycznie jazdy.
6 godzin.
A na granicach to w sumie już na żadnej z granic nie było kontroli.
No nic nie było.
Nawet już jak była Austria, Słowacja, to tak samo nie było żadnej kontroli. Polska, Słowacja, nic, zero.
Też nie było kontroli.
Jak już to takie zwykłe, że trzeba było pokazać po prostu paszport, dowód i koniec. W Austrii zatrzymaliśmy się jeszcze w Primarku i tam w sklepach nie trzeba było mieć maseczek.
W Primarku. Chyba nie, nie było żadnej informacji.
Nikt nie miał maseczek, tak tylko płyn do dezynfekcji w sklepach.
Nikt nie miał w każdym razie.
Przymierzalnie normalnie były otwarte, można było mierzyć ubrania.
Tak, też jakiś dystans społeczny nie był tam widoczny. Tak w miarę standardowo, tak normalnie życie się odbywa.
No. Wszystko raczej okej. To tyle.
Zachęcamy do podróżowania, proszę się nie bać.
Tak. Jakbyśmy mogli, to byśmy wyjechali do Chorwacji na dłużej niż siedzieć tutaj, gdzie
No i czuć taką atmosferę dziwną.
jest dużo osób zarażonych, a tam jest ich mało.
Ale nie czuć tego, że na Śląsku jest tyle zarażonych osób i to takie trochę no...
Nie, nie czuć. Ale to już nie o tym.
Nie o tym, bo nie mieliśmy rozmawiać o wirusie, którego imienia nie można wymawiać.
Adrian.
To dziękujemy wam za uwagę.
Tak, jeżeli macie jakieś pytania.
Zadawajcie je w komentarzu. Mam nadzieję, że wypadliśmy spoko, bo jest to nasz pierwszy filmik.